Gość Radia Jard.
W naszym studiu podlaski kurator oświaty Agnieszka Krokos-Janczyło. Witamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani kurator, o pracach domowych mówi się ostatnio chyba tak samo często jak o pieniądzach dla nauczycieli, czy o kanonie lektur szkolnych. Zacznijmy może od uczniów, no bo mam córkę w szkole ponadpodstawowej. Ze szkoły po szkole idzie z powrotem do szkoły tak naprawdę. Prace domowe. Na razie mówimy o pracach domowych w podstawówkach, prawda?
Tak, zdecydowanie na razie jest mowa o pracach domowych w szkołach podstawowych. Mówimy o klasach 1, 3 i 4, 8. Przede wszystkim chcielibyśmy, żeby zaistniała taka moda wręcz w szkołach, żeby w klasach 1-3 w ogóle nie zadawać prac domowych, a w klasach 4, 4, 8, żeby przede wszystkim tego też nie oceniać. Nikt z nas nie lubi być poddawany ciągłej presji oceniania, bo to jest tak naprawdę skutkuje tym, że czujemy presję, dyskomfort, no i bardzo często niechęć.
Czyli skończy się odrabianie lekcji z rodzicami.
Tak, do tego chcielibyśmy dążyć, ponieważ dziecko, które ma się rozwijać, ma się kształcić, to przede wszystkim jest to samorozwój. Rodzice oczywiście, że wspierają dziecko, oczywiście, że mają jakąś kontrolę nad dzieckiem, natomiast szkoła nie może być cerberem, nie może być tą instytucją, która wzbudza strach, lęk, niepokój, obawę, tylko przede wszystkim ma rozwijać dziecko i na tym się przede wszystkim trzeba skupić.
No co z czytaniem w takim razie, bo ja przyznam, że coraz częściej w autobusach widzę młodzież, która czyta w drodze do szkoły albo po południu, jak już ze szkoły wraca. Nie pytam o tytuły, ale wątpię, żeby to był na przykład Sienkiewicz czy Żeromski.
Generalnie trend jest taki, że musimy zachęcić młodzież do tego, żeby czytała. Jeżeli już czyta, to super. Natomiast kanon lektur, który jest tak naprawdę kanonem lektur od leci, no nie jest już adekwatny i interesujący przede wszystkim dla młodego człowieka w XXI wieku. Więc to, co młodzież czyta, super, że czyta, rozwija się, kształtuje i musimy zachęcić, żeby czytała więcej. Więc ten kanon lektur, który obecnie będzie zaproponowany, będzie po prostu unowocześniony. Idziemy z postępem, z nowym duchem, z czasem. Więc myślę, że i czas na lekturę.
Czy w takim razie możemy podać jakiś przykład tego, co się może w kanonie lektur szkolnych nowym pojawić?
Przede wszystkim nie będzie obowiązku czytania pewnych lektur, tak? Nie chcę tutaj konkretnie podawać tytułów, natomiast na pewno będzie to w pewien sposób wycofywanie niektórych lektur. Być może będzie to tylko wyłącznie we fragmentach na przykład, tak? Natomiast moja taka serdeczna prośba też do Państwa, nie patrzmy na wszystko zero-jedynkowo, bo to nie jest tak, że jest jakiś zakaz czytania, że dzieci nie będą mogły czegoś czytać, tylko generalnie chodzi o to, żeby te lekcje były ciekawsze, wzbogacić kanon lektur o nowoczesne tytuły, a to, co było w przeszłości, nie mówmy, że było źle, ale żeby dzieciak chciał sięgnąć po język zarchaizowany, to musimy mu to pokazać, wytłumaczyć, chociażby we fragmencie i myślę, że to wystarczy.
Dzisiaj rano wpadłem też przypadkiem zupełnie na streszczenie lektur ze średniowiecza. No za moich czasów, powiedzmy tak, takich skrótów <laughs> nie było.
Tak, ale XXI wiek to też nie XX wiek. Idziemy z nowościami technologicznymi, idziemy też z postępem wszechobecnym i wszechstronnym tak naprawdę. No, ja powiem tak może nieco brutalnie. Kiedyś nasi dziadkowie jeździli bryczkami, a teraz jeździmy naprawdę dobrymi samochodami i nikt się nie ogląda wstecz. Więc idźmy do przodu, ku nowocześniejszemu, ku lepszemu.
Idą zmiany w egzaminach ósmoklasistów i w tych maturalnych także. W przyszłym roku egzamin ósmoklasisty i matura będą oparte o odchudzone podstawy programowe, tak zapowiada szef Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. To dobra droga, dobry kierunek?
Oczywiście, że dobra droga, bo może powinniśmy zacząć o jakimś mówić minimum programowym, tak? Natomiast tak jak wspomniałam, nie patrzmy na wszystko zero-jedynkowo. Nauczyciel jest świetnym specjalistą, pracując w danej klasie wie, ile może z tej klasy, że tak powiem, wykrzesać. Więc to nie będzie tak, że jeżeli coś jest odchudzone, nie będzie można zrealizować czegoś więcej. Natomiast nie przebodźcujmy dzieci też. To, co ma być odchudzone, to naprawdę tylko po to, żeby dzieciom stworzyć przestrzeń do rozwoju. Nie ograniczać ich, tylko wręcz przeciwnie, rozwijać.
Nauczyciele są według ubiegłorocznego rankingu na 5. miejscu wśród zawodów zaufania publicznego po lekarzach, po pielęgniarkach, po strażakach i rolnikach. Jak pani tę lokatę ocenia?
No uważam, że jest zdecydowanie za nisko. Kiedy mówimy o ludziach, którzy na co dzień pracują z dziećmi, z młodzieżą, to jest naprawdę bardzo odpowiedzialny zawód, który z jednej strony wymaga samorozwoju, bo musimy się kształcić, to jest wpisane w kompetencje też i jakby w zawód nauczyciela, a z drugiej strony no też mamy obowiązek, dbałość o zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży, o to, żeby rozwijać, żeby być często kreatorem jakiejś przestrzeni rozwoju dziecka, więc ten prestiż nauczyciela musi zdecydowanie być dużo, dużo wyżej.
Z kolei urzędnicy, dziennikarze i księża <laughs> są na końcu tej listy. No a pani się czuje bardziej nauczycielem czy urzędnikiem w takim razie?
Ja zdecydowanie sercem jestem nauczycielem.
To jeszcze o pieniądzach. Ja wiem, że to jest trudny temat, bo uśrednianie zarobków kończy się tak, że ktoś dostaje 136 zł podwyżki, a ktoś inny 2400 zł, ale te podwyżki są.
Tak, zdecydowanie. Wiem, bo już rozmawiałam, koleżanki i koledzy też otrzymali te podwyżki na kontach swoich i powiem tak, każda podwyżka, a szczególnie teraz, kiedy ta podwyżka była tak duża, kiedy nareszcie się pojawiła, bo na przestrzeni wielu, wielu lat ktoś chyba zapomniał o nauczycielach i o tym, że powinni więcej, dużo więcej zarabiać. Dobrze, że jest i to jest, myślę, tylko początek do tego, żeby zarabiali coraz więcej.
Jako mąż nauczycielki bardzo się z tego cieszę. Pięknie za rozmowę dziękuję. Podlaski kurator oświaty Agnieszka Krokos-Janczyło była naszym gościem. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Gość Radia Jard.